Szybka reakcja dwóch młodych dziewcząt zapobiegła tragedii w Jaworznie. Kierowca miejskiego autobusu przytrzasnął drzwiami rękę starszej kobiecie i ruszył, ciągnąc ją za pojazdem. Dziewczęta dzięki swojej odwadze uratowały życie 78-latce. Do dramatycznego zdarzenia doszło w piątek, 25 kwietnia około godziny 18. Tylko dzięki bohaterskiej postawie dwóch młodych mieszkanek Jaworzna wypadek nie zakończył się tragicznie. 78-letnia kobieta wysiadała z autobusu linii E na przystanku Urząd Skarbowy w Jaworznie. 56-letni kierowca nie zauważył, że kobieta jeszcze opuszcza pojazd i zamknął drzwi.
Przybyli na miejsce funkcjonariusze stwierdzili, że doszło do zdarzenia z udziałem 78-letniej kobiety, która wysiadała z autobusu miejskiego. Niestety kierowca nie zachował ostrożności podczas zamykania drzwi. Kobieta opuszczała autobus. W tym momencie kierowca zamknął drzwi, przyczaskując rękę kobiecie. No i niestety kierowca ruszył. Kobieta miała cały czas uwięzioną rękę. Na szczęście szybka reakcja dwóch dziewczynek, 12 i 13-letniej, które były pasażerkami tego autobusu, zaalarmowały głośnym krzykiem kierowcę, który zatrzymał autobus i otworzył drzwi. W tym momencie uwolnił kobietę, która upadła. Jak się potem okazało, w wyniku tego upadku kobieta doznała złamania lewej ręki i ogólnych potłuczeń.
Na ratunek natychmiast ruszyły dwie uczennice specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Jaworznie, 12-letnia Amelia Duc i 13-letnia Maja Szewczyk. To właśnie one zaalarmowały kierowcę. Zaczęły krzyczeć, aby się zatrzymał i kopały w drzwi autobusu.
I zaczęłyśmy krzyczeć na cały autobus, żeby otworzył i zaczęłyśmy kopać drzwi. On jeszcze dalej jechał i jeszcze bardziej zaczęłyśmy krzyczeć i no po jakimś czasie się zatrzymał i od razu jak otworzył drzwi, wybiegłyśmy do tej pani, od razu wyciągam telefon i zadzwoniłam na 112 i też pomogłyśmy jej jakby wstać i też tam jacyś ludzie byli, też nam pomogli z tym i daliśmy tą panią na przystanek tam na ławkę i miała tutaj rozbitą głowę
I całą rękę siną.
Początkowo kierowca myślał, że dziewczynki nie zdążyły wysiąść na przystanku. Nie był świadomy dramatycznej sytuacji. Gdy zatrzymał pojazd, otworzył drzwi, kobieta upadła i złamała rękę. Amelia i Maja natychmiast wezwały pomoc, dzwoniąc na numer alarmowy. Pomogły również poszkodowanej kobiecie usiąść na ławce i czekały razem z nią na przyjazd ratowników. Relacja dziewczynek jest jednak szokująca. Mimo obecności innych pasażerów w autobusie, nikt poza nimi nie zareagował na dramat starszej kobiety. Co więcej, niektórzy mieli się nawet śmiać.
I właśnie to było okropne, że jakby ludzie się tylko popatrzyli do tyłu, zaczęli śmiać i po prostu my tylko jako jedyne wybiegłyśmy z tego autobusu i jej pomogłyśmy.
Niektórzy się z tego zaczęli śmiać.
Postawa Amelii i Mai była wzorowa i godna naśladowania. Mimo ogromnych emocji dziewczynki doskonale wiedziały, jak się zachować. Jak podkreślają, takiego zachowania od zawsze uczyli ich rodzice.
Rodzice mi zawsze mówią, że jak właśnie widzę jakieś starsze osoby albo kogoś, to zawsze muszę pomóc, bo tak nas po prostu wychowali mnie.
Tak samo i w szkole tak samo uczą.
I w szkole też tak mówią, no.
Rodzice byli bardzo dumni.
No i byli zadowoleni.
Mówili, że właśnie tak mnie wychowali i że bardzo dobrze zrobiłam.
Dumni z bohaterskiej postawy dziewczynek są także ich koledzy i koleżanki, nauczyciele, dyrekcja szkoły oraz całe miasto.
Jesteśmy wszyscy bardzo dumni. Wczoraj dowiedzieliśmy się o zaistniałej sytuacji z przekazów medialnych. Dzisiaj rano przeprowadziliśmy z dziewczynkami rozmowę, a raczej pogratulowaliśmy jej tej postawy. W naszej pracy nakładamy duży nacisk na pracę wychowawczą. Myślę, że to, co się stało, jest potwierdzeniem tego, że ta praca przynosi określone efekty.
Ich odwaga i szybka reakcja nie tylko zasługują na nagłośnienie, ale również na oficjalne podziękowania. Takie wyróżnienie planuje Komenda Miejska Policji w Jaworznie.
Ich postawa była wzorowa i możemy powiedzieć, że prawdopodobnie uratowały życie tej kobiecie, więc chcielibyśmy podziękować i czynimy przygotowania do tego.
Jednocześnie policjanci pod nadzorem prokuratury prowadzą postępowanie dotyczące spowodowania wypadku drogowego. 56-letni kierowca autobusu był trzeźwy w momencie zdarzenia i tłumaczył, że nie zauważył kobiety. Za swój czyn odpowie przed sądem, grozi mu do 3 lat więzienia.